No, to cześć Róża. Ciężko było ci namówić. Dlaczego tak ciężko? Na wywiad ciężko było ją namówić.
Hej, Damian. Nie ciężko.
No ciężko, ciężko.
Nie ciężko. Wiesz co, myślałam, że po prostu nie masz tematu, o który możesz mnie zapytać. Nie miałam żadnej dramy w internecie jeszcze, więc tak po prostu myślałam, że nie będzie tematów. Ale może jednak będą.
Będą tematy. Ty dziś miałaś spotkania z fanami przed koncertem. Jak tam było?
Tak, wszyscy mieliśmy, cały team miał spotkania.
Ale że łącznie czy osobno?
Tak, nasz team miał całe spotkania.
Wszyscy razem, no?
Było bardzo fajnie, jestem mega wdzięczna, zawsze się tak mega cieszę z tych spotkań. Te dzieci są tak wdzięczne i ja jestem właśnie za to bardzo wdzięczna, że możemy przeżywać takie chwile i to jest dla mnie bardzo budujące, bo gdybym nie dołączyła do teamu, to nigdy bym nie mogła mieć takich spotkań, no bo nigdy bym nie zagrała koncertu. Także jestem naprawdę mega szczęśliwa i bardzo to doceniam.
Dzieci też przynoszą prezenty. Jakie były tym razem?
Tak.
Co tam dostaliście ciekawego?
Wiesz co, bardzo dużo dostajemy słodyczy zazwyczaj. Jeszcze nie patrzyliśmy w te prezenty, które dzisiaj dostaliśmy, no bo to zazwyczaj robimy to na spokojnie w domu, ale zazwyczaj są to właśnie słodycze, albo jakieś laurki, albo maskotki.
Mhm.
Ja w ogóle mam w swoim domu rodzinnym, bo zawsze tam zabieram, bo tutaj nie mam za dużo miejsca. Mam całą szafkę dosłownie maskotek właśnie z takich meet and greetów. Także mega fajne.
A jak ty reagujesz na to, że no niektórzy chcą się przytulać i przełamują tę taką strefę prywatności?
Wiesz co, ja nie mam z tym żadnego problemu. Ja zawsze się do wszystkich przytulam, bo uważam, że jeżeli te dzieci przychodzą specjalnie dla nas, to ja im właśnie okazuję tą wdzięczność i dziękuję im za to.
Mhm.
I zawsze się przytulamy, ze wszystkimi w sumie dzieci się przytulają i no jesteśmy taką jedną rodzinką.
Spotkanie z fanami to pierwsze, zaraz będzie koncert.
Tak.
Jesteś gotowa? Czujesz się na siłach, żeby tam odśpiewać te swoje wersy?
Jestem gotowa. Ja się dzisiaj nawet do Klaudii śmiałam, że ja po prostu żyję dla tego koncertu teraz, bo naprawdę jestem tak szczęśliwa, że mogę już drugi raz śpiewać. Pewnie gdybym, tak jak mówię, gdybym nie była w teamie, to bym po prostu tego nie robiła, bo zajmowałam się innymi rzeczami. Więc mega mnie to buduje.
A zaprosiłaś kogoś specjalnie? Nie wiem, ja bym sobie rodziców na koncert zaprosił, żeby przyjechali, popatrzyli sobie, jak tam śpiewam.
Znaczy wiesz co, miałam zaprosić, ale było bardzo dużo zamieszania tak u mnie prywatnie, dlatego będą najbliżsi pewnie.
Mhm.
Nie zaprosiłam rodziców, rodzice wolą oglądać tak na spokojnie już później filmik na YouTubie, albo jak ja nagrywam filmiki i moja mama woli takie opowieści moje. Myślę, że też byłoby dla nich to niekomfortowe, bo wiesz, tyle osób, może ja też nie mogłabym się w 100% nimi zająć, bo wiadomo, cały czas coś robimy, są najpierw spotkania, później tutaj musimy coś na backstage'u ogarnąć i nie chciałabym po prostu ich zostawić w takiej niekomfortowej trochę dla nich sytuacji.
Powiedziałeś, że dużo zamieszania w życiu prywatnym, co tam się dzieje?
Wiesz, bardzo jest dużo projektów poza tym.
Mhm.
Ja też wracam z kontentem makijażowym, który miałam wcześniej na Instagramie, więc bardzo dużo nagrywam i To jest właśnie to zamieszanie. Też bardzo dużo mamy wyjazdów teraz, bo mamy remont w domu. Teraz 3 tygodnie praktycznie nas nie było. Ja byłam też wcześniej na wakacjach, więc przez cały wrzesień praktycznie mnie nie było, dlatego właśnie to jest dla mnie to zamieszanie.
A co wy tam remontujecie w tym domu X?
O kurde, wiesz co, jest wszystko wymalowane na nowo, <laughs> odświeżone, także nowy dom X.
A będzie jakiś nowy wystrój? Czy tylko po prostu zrobiliście malowanie?
Nie. Nie, wiesz co, malowanie, żeby było tak estetycznie, bo wiadomo, że jeżeli mieszka tyle osób, no to te ściany wymagają odnowienia po jakimś czasie, nie? Także już o wiele lepiej się wchodzi. Znaczy jeszcze są porozstawiane rusztowania, wszystkie folia i w ogóle, ale bardzo ładnie już jest.
A ludzie przychodzą do was pod dom?
Czasami się zdarza, że przychodzą. Ostatnio więcej dzieci było 1 września, bo zaczęło się wszystko, szkoła się zaczęła, więc wtedy było trochę dzieci.
U was.
Tak, pod domem.
A nie w szkole? <laughs> Najpierw do szkoły, a później ten.
Po rozpoczęciu, tak, po rozpoczęciu.
Dobra, Róża, bo ty w swoim CV też masz taką fajną rolę jak ring girls Fame MMA. Jak ty wspominasz to noszenie tej tabliczki, tak?
Zgadza się.
No nie umniejszajmy, ale no trzeba powiedzieć tutaj widzom, o co tu chodzi.
Tak, ja moją przygodę z Fame MMA wspominam bardzo dobrze. Byłam tam chyba ponad rok albo półtora roku, teraz nie pamiętam. Fajna przygoda. Ja traktuję w życiu wszystko jako przygody i naprawdę było fajnie. Teraz jest coś nowego, teraz jest team. Ja uważam, że trzeba w życiu próbować wielu rzeczy. No i to jest kolejne wyzwanie dla mnie. Ale było naprawdę fajnie.
A przy których walkach nosiłaś tabliczki? Którą tak najbardziej pamiętasz? Która zapadła ci w pamięć?
Ale mi zadałeś teraz pytanie.
No, razem się musimy zastanowić.
Kurczę, czekaj.
No bo rok to dużo, czyli to były z 2-3 gale, coś koło tego.
Tak, no. Więcej.
Więcej? A, no to jeszcze lepiej.
Ja byłam chyba od Fame 8 do 14 czy 13.
Mhm. Wow, no to tam dużo, dużo.
No. Na pewno największe emocje wzbudzają walki wieczoru, bo to są takie najbardziej wyczekiwane.
Mhm.
Dużo emocji też pamiętam. Byłam w ogóle jako pierwszy raz, jeszcze jako gość, na walce Arka Tańculi i Tyboriego. To
W ogóle dawno temu to jeszcze chyba Fame nie był popularny aż tak bardzo.
tak, był już. To była właśnie ta siódemka chyba. To były dla mnie największe emocje, bo pierwszy raz zobaczyłam, jak to wygląda na żywo i jakie są emocje, jak cała hala kibicuje, no i jak się polała krew pierwszy raz, więc to było dla mnie, to są dla mnie największe emocje, bo później się już przyzwyczaiłam do tego, że leje się krew. A ja na początku jak to zobaczyłam, jak oni cali tacy we krwi, to mówię, kurde, zaraz zemdleję dosłownie, bo ja miałam takie coś z krwią. Wiesz, jak mi na przykład pani pobierała krew czy coś takiego, to...
Mhm.
Ale nie, no trochę mi się słabo zrobiło, a później mówię już, Róża, spokój, było okej.
A ring girls były zapraszane na afterparty?
Były, ale ja nie chodziłam.
O, dlaczego?
Byłam chyba raz, 5 minut dosłownie. Ja nie chodziłam dlatego, bo nie odnajduję się chyba w tym, nie kręci mnie to. A po drugie, gale kończyły się pierwsza, czasami przed pierwszą. Po całym takim maratonie tej konferencji, tego ważenia, tej gali, no to było męczące. Ja uważam, że nie ma co robić nic na siłę, więc nie potrzebowałam po prostu tam chodzić. Nie mój klimat.
Ale bo ty jesteś imprezowa, czy nie bardzo?
Znaczy, no chyba już nie bardzo. Nie bardzo.
Wyrosłaś. O, ja też wyrosłem. No już też nie mam ciągoty do imprez.
Już nie kręci mnie. Ja w ogóle nie piję alkoholu zbytnio. Czasami napiję się jakieś prosecco czy coś takiego, ale to naprawdę musi być okazja. Nie wiem, jakoś nie chodzę już po klubach. Naprawdę ostatni raz w klubie byłam chyba rok temu, czy półtora roku temu, więc uważam, że to jest bardzo długi czas jak na to, że mam 20 lat, jeszcze 21 w listopadzie. <laughs> Więc no takie, nie, no nie potrzebuję tego.
A jakie ty masz plany po zakończeniu Teamu X3?
Na tą chwilę mam takie plany, że wrócę na studia, na kosmetologię, bo przerwałam teraz kosmetologię, żeby po prostu skupić się w 100% na jednej rzeczy. Także na pewno wrócę na kosmetologię, na studia zaoczne. Będę kontynuować influencerstwo. Właśnie tak jak ci mówiłam, chciałabym wrócić do tego kontentu makijażowego, bo głównie z tym zaczynałam.
Mhm.
Bardzo lubię się malować, więc to mnie też interesuje. Na pewno będzie wiele podróż, bo ja kocham podróżować. To jest po prostu najlepsze, co może być. No i później chciałabym mieć swoje studio lub salon związany z kosmetologią, jakieś zabiegi i takie rzeczy. Więc taki jest mój plan.
No to piękny plan, piękny plan.
Tak.
Dziękuję ci bardzo.
Ciekawe, co wyjdzie z tego i właśnie zastanawiam się, bo teraz zazwyczaj jest tak, że w pewnym czasie coś mówimy i później weryfikujemy to za jakiś czas. I właśnie zastanawiam się, co się z tego spełni, a co się zmieni lub na przykład nie wyobrażałam sobie jakiś czas temu, że będę w teamie, więc ciekawa jestem, co się jeszcze...
No oby ten salon ci wypalił, ale to będzie salon medycyny estetycznej, czy jaki salon?
Znaczy, wiesz co, jeszcze nie wiem.
Jakiś salon po prostu.
Tak, chyba tak kosmetologia, może medycyna estetyczna, zobaczę. Może makijaż, bo też kocham malować, więc zobaczymy.
A ty nie myślisz o tym, żeby zapraszać sobie i malować ludzi, żeby ci płacili za to?
Znaczy, wiesz co, chcę, myślę o tym, chcę do tego wrócić, ale muszę się trochę rozmalować, bo bardzo długo już tego nie robiłam, więc nie chcę robić czegoś na pół gwizdka, więc dlatego muszę się trochę temu poświęcić i pochodzić na jakieś szkolenia, żeby się odnowić w tym wszystkim.
Teraz to się musisz rozśpiewać.
<laughs> Tak, bo czekaj, za ile?
Za godzinę?
Za godzinę mamy koncert.
No, to rozśpiewaj się. Dziękuję ci bardzo. Trzymaj się.
Dziękuję bardzo, miło było.
Cześć.